Tymczasem u Kaboom City nadal trwa fuzja. Jezus Maria, to strasznie okropnie! Jezus Maria! Nawet podjąłem taką decyzję. <laughs> Kurde, ale gdzie są moi pozostali? Mroczny władca, co teraz z tobą? Wydaje mi się, że chyba powinienem sam to zrobić. Ale co ty zamierzasz zrobić? Jezu, co ty robisz? Ja też sprowadzę kilka swoich złoczyńców. I na pewno już, na pewno przez tą fuzję będą tutaj. A, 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 Jezus Maria! Tu tragedia na pewno, nie, nie. A! A! Ech, ech, ech. Ła. Ła. Morf! O, pomóż! Ła. Jak to boli. Już szybko. Chodź. A! Volton! Volton, nie! O co tu chodzi? O. Ła. Co tu się dzieje? Volton, wszystko dobrze? O. Nie za bardzo dobrze jest. Ugh. Gdzie ja jestem? Gdzie ja tak w ogóle jestem? Co ja tu robię? Kim ty jesteś? No, Morph! Przecież to ja! Morph! Volton! Chyba wydaje mi się, że chyba to już nie jest Volton. Morph, bo to jest nawet e, oryginalny doktor Volt. Zanim e, stracił pamięć, to wszystko przez tą fuzję. mister King ogromny błąd zrobił. No, naprawdę tragiczny. No, wydaje mi się, że chyba, e, stra- chyba to już nie jest e, nasz przyjaciel. Kto? No nie gadaj, że mister King. No właśnie, tak właśnie się zastanawiam. Ale lepiej tego nie słuchaj, bo sam sobie zobacz. Jest Mega K. Co wy znowu tym razem odwaliliście? Chłopie, jak ty z nami byłeś tutaj, tylko że amnezję miałeś, amnezję miałeś. No właśnie. Jezu, dobra, to jest najmniej ważne. Nie, ja nawet nie będę próbował z tobą walczyć. Ja nie chcę się z tobą bić, chłopie. Ech. Ach.
A! O! To jest na- naprawdę tragedia, co się dzieje przez tą fuzję. No sam sobie zobaczcie, co ten mister King odwala. Co? mister King to znowu odwalił? Sam sobie zobacz. Jezus Maria. Zaraz sprowadzi tutaj wszystko. Jezu, nawet już ktoś leci tutaj. Szybko, trzeba stąd uciekać. Co? Mega K, uważaj. No co ja mam uważać? A! Kim ty jesteś? Jak to nawet jest podróbka Mrocznego Władcy i nawet sam sobie zobacz, co to posiada jeszcze. Jezus Maria.
Wzywają mnie Omega.
Jak? Omega. To jest Omega. Jezus Maria.
Więc zaraz to wszystko zakończymy raz na zawsze.
A! Nie! A!
Zaraz nawet osłabieni będziecie zaraz.
Ja ci zaraz pokażę. A! A! Jezus Maria. Wow. Nie czuję się osłabiony. Dobra, szybko stąd uciekam stąd. Klawiatura! Ty, jak to? Uważaj! O, o. A! A! Eee. Jesteś gotowy na śmierć? A! Tymczasem u T-Racers. Tak samo tam fuzja jest. O nie, tylko nie to! Ach. Ach. Uciekajcie stąd! Ratować się kto może! Ach. Ta eksplozja nawet... Co to jest? Szybko! Bierzemy was, stąd spadamy! Uważaj! Co? Nawet ja sobie poradzę sobie z nimi. O, o. Jednak sobie chyba nie poradzę. Widzisz? To już trzeba naprawdę, chłopie, uciekać. O, o. No nie gadaj, że to chyba już e, po strażaku samu to już jest. Samie. A! O, o! A! Nie!
Wszystko wskazuje na to, że chyba mamy świadomość do tego, z kim możemy się policzyć raz na zawsze. O nie! A, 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 nie! Spadajmy stąd. Nie no, gdzie są nasi przyjaciele? Uciekli stąd! Jezus Maria! A! To trzeba stąd uciekać. Tam jest jakieś schronienie, tam! Szybko! Tam! Hmm, nawet widzisz, jak to mister King zrobił? Jeszcze to wszystko wywołał. Co to było? Jak widać, że to nie jest normalne. No sami sobie zobaczcie. Jezus Maria, ty widzisz nam tego mrocznego władcę, jak on strasznie się śmieje? Ty, no nie gadaj, że on chce e, napaść na mister Kinga. <laughs> To już się powoli robi się niepokojąco. Już to za niedługo sprowadzę swoich złoczyńców. Pierwszy. Drugi. Zaraz moja reszta dołączy. Aaa! Nie wiem, co mi zrobisz. Aaaa! Aaaa! Ła. Kręgosłup. Ła. Ła. Mega K!
Co to za dziwak?
Aaaa! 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 O. Mega K! Wszystko dobrze? Mega K! Ach, nie za bardzo. Ten twój pomysł to naprawdę był e, walnięty. Żałuję, że muszę z tobą pracować. Żałuję, że z tobą pracujemy. Spadajmy stąd, Morph. Spadajmy stąd, bo zaraz wszyscy tu zginiemy. Tymczasem w szpitalu. Ach. Ach. Jezus Maria. Co tak w ogóle się dzieje, chłopcy? Tragiczny dzień tu jest. No oczywiście Skorpion nas zaatakował i już prawie wszyscy ranni są. No tak, ale nie tylko. Ej, chłopacy, widzicie jakiś... E... Coś tam? Coś tam widzicie na dziwną pogodę? Ale o co chodzi? No sami sobie zobaczcie. Co to jest? No nie gadaj. Ty co to jest? No nie gadaj, że mister King wywołał eksplozję i jeszcze e, łączy e, oby jeszcze e, inne światy. Co to jest? Ty co to jest? No nie gadaj, co to jest. Co to fuzja? Kazum Power, ty żyjesz! No żyję. Ugh. Ja postaram się. Ty nie możesz, ty nie możesz! Czyż ty osłabiony jesteś, jak ty prawie ranny jesteś? Nie mogę na to. E, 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 no i widzisz? Nie. O, o, spokojnie, idę do łóżka.
Co? Nie gadajcie, że fuzja. Co to, fuzja? Co ty wiesz, co to jest Zane? Tak, bo my tak samo kiedyś taki przypadek mieliśmy. O, ja cię kręcę. No, to trzeba naprawdę uważać na to wszystko. W bazie tymczasowej. Tymczasem bohaterowie oraz niektórzy czekają. Dobra, sprawdzamy. Co to jest? Ale co? No sami zobaczcie, co to za dziwna, za dziwny portal. Nawet eksplozja rozbrzmiała. Czy nawet widać? I wygląda na to, że chyba zaraz wszyscy zginiemy. Nie możemy na to zgodzić się. Przecież nie możemy zginąć. Jezus Maria. Co to jest, fuzja? Jezus Maria, co tu się dzieje? Co tu oczywiście mister King odwalił? Tu naprawdę trzeba się szykować się na ewakuację. Trzeba to miasto opuścić. Z- opuścić? Zwariowałeś? My mamy pilnować przecież. Nie możemy pozwolić na mister Kinga, żeby on to wszystko niszczył. Kurde. Co tu mamy robić? Znaczy, ja na pewno, ja się z nimi zaraz policzę się.
Uuu, widać, że ktoś przechodzi taką dziwną transformację.
Na pewno ci nie pozwolę, mroczny władco. Giń! Ha! Nic mi nie zrobisz. Och, już nawet już kolejni już do mnie idą. <laughs> Ja się kręcę, to naprawdę już mam swoją armię. <laughs> Myślałeś, że mnie pokonasz? To zaraz dostaniesz ogromną eksplozję! Coś ty zrobił! Ach. Ty, już jest normalna pogoda. <laughs> Udało mi się, udało mi się. <laughs> Hmm. O, jeszcze Phobos idzie. <laughs> Phobos, atakuj tego! Z tą starą beczkę atakuj! Jezus Maria, co, co tu jest, co ja zrobiłem?
Szefie, nawet błąd popełnił, bo teraz słyszę, co, że on tam gada ze sobą.
Co ja mam teraz zrobić? Co ja mam teraz zrobić?
O, o, o. Dobrze. Ach, jak się kręcę. O. O. O, o. A, o. A, a. Żegnaj, szefie. <laughs> To mi to Kaboom City będzie moje. <laughs> Już nawet jeszcze sobie pomyślę, kogo jeszcze mogę zawładnąć, żeby, żeby był ze mną, czyli Enigma. Już niedługo za, niedługo będzie ze mną. Tymczasem u bohaterów, którzy wracają do Kaboom City. Także zorientowali się w radiu i gadali o fuzji. Chłopacy, słyszeliście o tą fuzję? Bo nawet gadali nawet. Ugh. No już, już mogę gadać. Czemu nie mogłeś gadać? Ból głowy miałem. Ludzie, ludzie, tu naprawdę trzeba uważać. Jedziemy natychmiast do Kaboom City. Już jesteśmy coraz, coraz bliżej. Dobra, dobrze, już wjechaliśmy do Kaboom City. Dobra, sprawdzimy jak tam u naszych, bo na pewno wsparcie na pewno będziemy potrzebować. Będziemy musieli potrzebować. Jezus Maria. Ej, widzicie to? Co? Weźcie sprawdźcie Heatwave Star na swoim G P S-ie, bo nawet już zagrożenie tutaj pokazuje się nam. Co? Jezus Maria. Co? Czyli muszę wam coś, chłopcy, zdradzić, bo oczywiście Phobos powrócił jeszcze. I nawet e, Mroczny Władca e, porzucił mister Kinga, no i oczywiście mister King wywołał tą fuzję, no i... I oczywiście wszystko skończyło się na marne. O! O. No weźcie, skontaktuj się z szefem. Już. mister King, mister King, żyje pan? mister King, mister King. Och. Już prawie was. Och. Co się dzieje, szefie? Mów! Mów! Sami widzieliście, Mroczny Władca mnie zdradził. Tak samo zaatakował już tamtych i wszystko na mnie zwalili. Więc niestety złoczyńcy, ale to już szykuje się naprawdę koniec i zaraz Mroczny Władca od nas wszystkich zaatakuje. To co teraz mamy zrobić? Kazą Blast? Nie wiem. Co ja mam myśleć, że ja takie rzeczy wiem? Zastanów się lepiej nad sobą. Zastanów się lepiej nad sobą, dla kogo jeszcze pomagałeś. Dla kogo jeszcze pomagałeś na pewno, a teraz to chwilowo nam pomagasz. Dla bohaterów pomagałem. No, pomagałeś. Ale jednak stwierdziliśmy taką decyzję, że dla nich też pomożemy. Co? Ja wam na to nie pozwolę. Ale szefie, zrozum to w końcu.
Co ja zrobiłem? Że ja straciłem bohaterów? Co ja zrobiłem? Nie, lepiej, e, lepiej będzie, szefie, jakbyśmy zostawili te Kaboom City w spokoju, bo widać, że Mroczny Władca za dużo se pozwolił i sam sobie zobacz, co zrobił dla naszych. I oczywiście już Mega K prawie nie żyje, co z Morfem. Ale widziałem, jak uciekali. Aha, a gdzie teraz jesteś? Nie wiem. Ale jestem coraz, e, właśnie idę do was, do was idę właśnie. Właśnie do was idę. Uff. I wymyślimy jeszcze następujący plan. Żeby pokonać Mrocznego Władcę. Uff. Uff. Idę prosto do was. Dobrze, albo inaczej, Morf poleci, poleci po ciebie. Leć po niego. Poleci do ciebie Munar Chaos. Leć. Uff, dobra, poczekam chwilę. O, jest. Jest. Dobra, siema. Szybko spadajmy stąd. I co teraz? Co teraz? Będziemy musieli próbować jakoś nawiązać kontakt z bohaterami, żeby, żebyśmy dla nich pomogli. Bo ja nie chcę teraz krzywdzić Iron Jawsa, bo wiem, że błąd popełniłem, ale z tą ogromną fuzją to naprawdę to było ostre przegięcie. O, leci! Leci! Szybko! Szybko tutaj! O. Da, wszystko dobrze? O, dobra. Złoczyńcy, słuchajcie. Nie możemy tak dalej już niszczyć Kaboom City. Wiecie co? Co możemy przynajmniej zrobić? Bo skoro e, Mroczny Władca nas zdradził. Co? Uratujemy Kaboom City. Ty na pewno mówisz serio, tak? Tak. No dobra, no to co teraz mamy zrobić, jak przecież e, bohaterowie zorientowali się, że ja oczywiście jestem zdrajcą, a ten... Spokojnie. Dobra, e, szukaj w kontaktach, czy masz może numer do jakiegoś bohatera. To już sprawdzam, już sprawdzam, wtedy spróbujemy nawiązać kontakt. Wow. Ale ty strasznie wyglądasz ranny. No, wyglądasz strasznie. Sprawdźcie jeszcze, czy mamy jeszcze jakieś pojazdy, bo już na pewno złoczyńców już nie mamy, bo zostali już pokonani. Zostali już dawno pokonani. A planem jest takim, e, żeby poszukać pojazdy teraz. Teraz poszukamy pojazdów oraz spróbujemy nawiązać kontakt z bohaterami i ten. I spróbujemy e, dla nich, pomożemy dla nich i tyle. A! Ach. Ugh. Żyjecie, chłopcy? Żyjecie? Żyjesz? Ej, żyjesz? Tak. Ła. Gdzie my tak w ogóle jesteśmy? Ale coś mi to miasto przypomina. Ej, my w Kaboom City jesteśmy. Ła.
Gdzie? To jest Kaboom City, serio? Tak. Ja to nawet pamiętam, jak jeszcze mister King oczywiście broił naprawdę. Ty! To jest serio Kaboom City. Ja tu też byłem. Ja tu też byłam. Jezu. To nas tu prawie nie było, e, już prawie z cztery lata już tutaj nas nie było. Dobra. Macie jeszcze może kontakty do Iron Jobsa? Do tego tostera? Weź sprawdź. Już. O, mam. To próbujemy do niego dzwonić. Halo? Dobra. Oczywiście e, mamy wszystko wiadomo, więc dobra. Kapitan Justice. Kapitanie, co teraz e, robisz ze swoimi? Jak oczywiście e, Starlock e, nie ma oczywiście broni, a oczywiście e, dwaj oczywiście są ranni. Tak samo jak Kazum Power jest ranny i Zane ma złamaną rękę. Co teraz? Nie wiem. Tu naprawdę groźnie się robi. Ej, patrzcie! Co? Jest! Bohaterowie! Dobra, leć szybko, chodź! Chodź! Chodź, oczywiście mają D plus, tak samo jak Kapitan Justice i K. Ach, ach, jesteście w końcu! Nareszcie jesteście! No, jesteśmy. Witajcie serdecznie. Jest! W końcu! Mamy jakąś świadomość. Haha. Elegancko. Spoko. Uff. Jeszcze my jesteśmy. Jeszcze Rescue Truck. Czyli coś dla ciebie, e, kapitanie. Jest, elegancko. Kurde, nie macie już tych kijów metalowych. No już nie mamy. Ale chociaż mamy jedną broń, więc postaram się jakoś pokonać mister Kinga i tyle. Mhm. Dobra. Jeszcze tylko tamci. Dobra, parkujemy. Wysiadamy. Dobra, już jesteśmy. Już jesteśmy, chłopcy. Dobra. Oczywiście e, laptopa oczywiście weź e, Justice. Dobra. I od razu biegnij e, do bazy e, tam tymczasowej. Już, dobra. Zawiozłem i jaki teraz jest następny plan? Jaki teraz jest następny plan, więc słuchajcie. Przyjechaliśmy tutaj, zorientowaliśmy się, się że była ogromna fuzja. I nawet połączyli nawet e, się z T-Racers oraz z Ninjago, ale z Ninjago to nic nie dało jeszcze. Aha. No naprawdę, no. Tragedia, jeśli musieliśmy oddać te kije. Tak. Tylko co teraz? Tylko co teraz cały czas? Bo skoro e, mister King wywołał tą fuzję, A nawet Mroczny Władca stał się jeszcze potężniejszy. To jeszcze, e, jeszcze się dowiedziałem, że Mroczny Władca sprowadził swoich złoczyńców. Co? Jeszcze swoją armię zrobił i porzucił mister Kinga. Ach, to bardzo dobrze. Wtedy to jeszcze pierw go zabijał i tyle. Wtedy z nami jeszcze się policzył i koniec. Hmm. Ja się nie wiem. Dobra. Myślisz, co teraz mamy zrobić? Jak tu nawet czasu nawet chłopie... Jak tu chłopie nawet czasu nie ma, żeby to wszystko zrobić. No tak. Więc dobra. Słuchajcie. Eee, wszyscy bohaterowie, słuchajcie. Eee, no, tym planem jest takim, żeby e, Enigma, jako ja. Eee, naszym planem jest takim, żebyśmy dostali się tam, e, gdzie jest oczywiście... E, tam, gdzie oczywiście e, było oczywiście to odrodzenie punktu zerowego, którzy tam e, pochodzili te e, złoczyńcy, co oczywiście mister King wywołał. No tak! I co teraz planuję zrobić? Jeszcze nie wiem, K. Jeszcze profesorze nic nie wiem. No na pewno coś, na pewno będzie trzeba pokonać. Tylko jak to zrobimy, jak nawet mocy nawet nie mamy? Ale część chociaż odzyskałeś. Najwyżej to ja mam Hyper Kazoom. No mam tylko to, no tak. Co teraz? No nic, dobra. Hmm. No tak, dobra. Teraz się... O! Ej! Nie! Enigma! Wszystko dobrze? Nie! Enigma! Wszystko dobrze? Ej, Enigma! Wszystko dobrze? Wygląda na to, że chyba jesteście w błędzie. Ja pomogę dla Mrocznego Władcy. A! Ej, ogarnij się! A! Au! Ej, ogarnij się, co ty, chłopie, robisz? Co? A! A! O, o. A! A! Ej, wszystko dobrze? Wszystko dobrze? Ej, nawet Enigma stał się zły! Jezus Maria, kolejna zdrajca! Jak ci nie pozwolę, to co zrobiłeś. O! Ugh. Wow! Ugh. Co to miało być? Tu naprawdę szykuje się niebezpiecznie. Co teraz mamy robić? Nie wiem. Skąd my mamy wiedzieć? Jezus Maria. Ej, profesorze, wszystko dobrze? Och, wszystko dobrze. Ej! Wszystko trzeba iść do środka. Iron Jobs, idź wszystkich informować, żebyśmy szykowali się do walki, bo to naprawdę groźnie się szykuje. Jasne. Słuchajcie, jest problem. O, wróciłeś! W końcu wróciłeś! O, nareszcie. Już martwiliśmy się o ciebie. No tak. Co teraz? Co teraz oczywiście?
Eee, trzeba, chłopacy, wszyscy bohaterowie, teraz trzeba się szykować na walkę oczywiście i przygotujcie się tutaj, jeśli ktoś oczywiście e, jest oczywiście w środku i ktoś musi pilnować, bo ktoś musi pilnować monitoringu tutaj. Kto może to zrobić? Ja mogę popilnować. Dobrze, Kickstar, to ty to zrób, okej. A my? Nie wiemy. Jak wy oczywiście nagrywacie T V, jak wy nagrywacie wiadomości tylko. No tak. No to wy nagrywajcie tylko, tak jak powinniście, idźcie tylko tam na górę, spróbujcie to nagrać i tyle. I wtedy e, postanowimy coś jeszcze zrobić. Dobra, chodźmy szybko na górę. Na pierwsze piętro. Dobra, szykuj kamerę i będziemy wszystko nagrywać. Jako na żywo. Dobra. E, co teraz z Balloon Boxerem? A ty wiesz, że Balloon Boxer powrócił? Tak, już wrócił? Tak. Elegancko. Gdzie on jest? W garażu. Dobra, idę do niego. Och, o, siemano. Enigma! Eee, Iron Rocks, witaj! Ha, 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 ha. Siema! Oż, myśleliśmy, że już po tobie, bo coś słyszeliśmy. No, ale nie, właśnie coś się stało. Co się stało? Słuchajcie, Enigma nas zdradził. Co? No nie gadaj, że Enigma nas zdradził. No i oczywiście musimy się szykować. Prosto na walkę. Co teraz? Jak to zamierzasz, chłopie, to niby zrobić? Jak ty nawet mocy nawet nie masz. Ale spokojnie, ja część odzyskałem swoją. Taką oryginalną moc mam. Jaką swoją oryginalną moc? Tylko jedną posiadasz. Tak, i to Hyper Kazoom. Dobra, no to siadajcie od razu. Siadajmy od razu tutaj do naszego pojazdów i szykujemy się do walki. Szybko, ty też, Flow Star. Już, dobra. No to co teraz? Co teraz? Ty idź też e, na mon- monitor, żeby to wszystko sprawdzić, e, czy wszystko z nami też dobrze, okej? Dobra. Okej, ja idę wszystko nagrywać. Uwaga, bohaterowie! Szykujcie się do walki! Do złoczyńców nowych, którym mroczny władca spowodował. Szykujcie się, bo to naprawdę groźnie się robi. Ej! Chodź szybko do naszego pojazdu. No idziemy. No to naprawdę noc się nie robi groźnie. A do nas to, to na pewno nic nie mówili. Dobra, to my też idziemy pomóc. No idziemy. Każdy musi iść. Każdy musi iść. Ach, dobra, już lepiej się czuję. No ja tak samo. Weź oczywiście, e, miecz oczywiście Fury Storm. W razie czego na swoją rzecz, okej. To może być moja własność. Hmm. Ale tak w ogóle to miałem kiedyś siostrę. Miałeś siostrę? Jak się nazywała? Na pewno tak wyglądała.
Przypomina jak freestyle. Co? Freestyle? No bez przesady. Nie gadaj. Wstawajcie! Szybko! Ugh, dobra. Tu naprawdę robi się niebezpiecznie. No to właśnie e, szykujemy się do walki. Ja to zaraz e, naładuję swoją e, moc Spinjitzu. Tak. Tak, bo to naprawdę jest przegięcie, więc tak dalej nie może być. Ktoś musi do tego pojazdu wsiąść. No to ja na pewno wsiądę. Ja na pewno wsiądę. Chodź, Kolor Flash. Ty będziesz strzelał, a ja będę podjeżdżał kawałek. Okej? Dobra, każdy się szykuje. Dobra, szybko, szybko. Ruchy, ruchy, ruchy. Ruchy dawajcie. Już. Wysiadajmy. Szybko. I każdy powinien walczyć z... Ze Sparkiem oczywiście. Z, jest bohater z bohaterem, a złoczyńców trzeba i tak pokonać. Szybko! Szybko tam! Kilka minut później, tymczasem zły Enigma idzie do mrocznego władcy. Kaboom City i tak będzie moje! <laughs> Ach, jestem! No i bardzo dobrze, już tylko swoich jeszcze ogarnę. To do niczego się już nie nadaje się. <laughs> Phobos, Omega, chodźcie.
Jaki jest kolejny plan, szefie?
Już zaraz się dowiecie. Murt! Jestem. Chodźcie pozostali. Dobra, jeszcze, jeszcze kolejny gość ma jechać, ale to już jest oczywiście wygląda jak kaktus, więc niedługo tu też będzie. Masz zadanie. Masz zadanie, kakto. Przyjedź do mnie tam, gdzie było miejsce odrodzenie punktu zerowego, co mister King spowodował, i tam się spotkamy. Jasne. Wsiadajcie, wsiadajcie na wóz. <laughs> Dobra, wsiadamy. Lecimy do mrocznego władcy. To już niedługo będzie koniec.
Ha! Nie zapomnij dać nam lajka! I zasubskrybować nasz kanał!